Uwielbiamy ideę pośrednika, dopóki nie mówi nam, że sami nie możemy pośredniczyć. W kulturze, która ceni niezależność i samowystarczalność, konieczność uznania, że ktoś musi pośredniczyć między nami a Bogiem, może wydawać się upokarzająca, a nawet obraźliwa. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus, który dał samego siebie na okup za wszystkich, na świadectwo we właściwym czasie. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi, wersety od piątego do szóstego. Ten werset przypomina nam, że rola Chrystusa jako jedynego pośrednika nie odbiera nam mocy, ale wypełnia to, czego nigdy nie moglibyśmy dokonać. On zbliża grzeszną ludzkość do świętego Boga, oferując wolność, a nie ograniczenia. Posłuchaj Święte Sprzeczności, gdzie odkrywamy, dlaczego odrzucamy potrzebę pośrednika, jakiej pokory wymaga jego przyjęcie i w jaki sposób dzieło Chrystusa jako pośrednika przemienia naszą relację z Bogiem.